Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zdecydowanie będzie odcinek wielkogabarytowy i nie mam na myśli siebie, a przynajmniej nie tylko siebie, tylko gabaryty, o których Wam dzisiaj opowiem, czyli podstawowa gra Zatoka Kupców, ale również nie zabraknie o takiego i takiego i jeszcze jednego i takiego malutkiego pudełka, czyli 4 dodatków. O wszystkich Wam opowiem, powiem o zawartości, co zmieniają, co wnoszą, jakie się mechanizmy nowe pojawiają w nich w kontekście do gry podstawowej, a jest tutaj całkiem sporo do rozkładania na czynniki pierwsze i pewien sekrecik też zdradzę, więc będzie mały spoiler, ale uprzedzam o nim wcześniej, więc jeśli ktoś nie będzie chciał znać i będzie chciał mieć niespodziankę, to myślę, że spokojnie może pominąć. A zatem, abyście mogli zdecydować, który z dodatków nada się do gry podstawowej, a może wszystkie, <laughs> gry już czekają w sklepach, a więc zgodnie z moją obietnicą opowiadam Wam o Zatoce Kupców i kupcach, jakich możecie tutaj spotkać.
Oto i tytułowa zatoka z trzema pomostami, na których toczyć się będzie handel różnymi towarami, co pokażę Ci za chwilę. W drugiej fazie dnia w każdej z trzech rund pojawią się tutaj klienci, którym każdy z czterech kupców będzie sprzedawać swoje wyroby. To jacy klienci przypłyną i wysiądą na te kładki oraz który statek zacumuje do jakiego pomostu, zależy od graczy. Będzie to miało kolosalne znaczenie w stosunku do towarów, jakie wyprodukują kupcy i będą mogli sprzedać, dopasowując kolor i wielkość danego towaru do koloru przybysza oraz pomostu, na którym dojdzie do transakcji. Na lewym pomoście sprzedawać można tylko duże towary, na środkowym tylko małe, ale za to tutaj zacumują dwa statki, więc klientów będzie więcej. A pomost po prawej to czarny rynek. Pohandlujesz tutaj każdą wielkością towaru, ale za to musisz dobrać jedną kartę zepsucia. Tak, intuicja dobrze Ci podpowiada, te czaszki zabierają Ci cenne złoto, na szczęście dopiero na koniec gry, więc masz 3 dni, czyli 3 rundy, aby się ich pozbyć. Pomocną dłoń w tym zakresie oferują mieszkańcy tego uroczego miasteczka przy pomocy swoich specjalnych akcji. Grupka chętnych do udzielenia wsparcia stoi zawsze na placu przy moście. Możesz ich zatrudnić, wykonując jedną z akcji i wówczas korzystasz z natychmiastowej specjalnej zdolności takiego delikwenta. Następnie zatrudniasz go na stałe i umieszczasz przy swojej planszy personelu. Wykonując akcję aktywacji personelu, czyli kolejną akcję główną, będziesz mógł taką zdolność aktywować. Dodatkowo większość mieszkańców na swoich kartach ma symbole gildii, co zapewni Ci dodatkowe punkty, czyli złoto, na koniec gry. Jak pewnie już zauważyłeś, za każdą wykonaną akcję płacisz czasem. To ten symbol klepsydry. Pozycja Twojego znacznika na zegarze będzie kluczowa w kontekście kolejności wykonywania akcji. Zawsze gracz, którego znacznik znajduje się na końcu, bądź też na górze ostatniego stosu, jest aktywnym graczem. Czyli niebieski gracz wykonuje akcję za jeden czasu.
Płacąc za nią przesuwa swój znacznik na wierzch stosu pozostałych znaczników i nadal to on jest aktywnym graczem, więc od razu wykonuje kolejną akcję, płacąc za nią odpowiednią ilość czasu i przesuwając swój znacznik o daną ilość pól na zegarze. Może się więc zdarzyć, że wykonasz dwie lub trzy akcje pod rząd, zanim kolej przejdzie na innego gracza. Zatem zawsze warto dobrze rozporządzać swoim czasem. I jak teraz widzisz, fioletowy gracz może przystąpić do działania, bo jego znacznik jest na wierzchu stosu na końcu toru na zegarze. Wykonując akcję, przemieszczasz figurkę swojego kupca po polach akcji na swojej planszy. Jedyne, o czym musisz pamiętać, to to, że nie możesz wykonać tej samej akcji pod rząd, czyli zawsze figurka twojego kupca musi zmienić swoją lokalizację, a tym samym ty musisz wybrać inną akcję w każdej kolejnej turze do wykonania. Co ważne, za każdym razem, gdy znacznik gracza minie symbol przybysza przy tarczy zegara, sięgasz do worka i dobierasz z niego jednego mipla przybysza. Następnie decydujesz, w którym statku go umieścisz. Po każdej stronie zatoki płyną po trzy statki. Dwa z nich zacumują do wybranych przez graczy pomostów. Kiedy któryś z graczy dołoży czwartego mipla do statku, zapełniając go w całości, od razu decyduje, gdzie ów statek zacumuje i wysadzi całą klientelę gotową wydać swoje złoto, kupując towary kupców. Co ważne, statki nie mogą przepływać na przeciwną stronę zatoki. Zatem ten wypełniony przybyszami okręt może przybić do lewego pomostu, gdzie klienci kupią tylko duże towary w swoich kolorach, bądź też do środkowego i tutaj będą zainteresowani wydaniem swojego złota na małe towary w kolorach dopasowanych do koloru każdego mipla. Innymi słowy, patrząc, jakie kolory klientów znajdują się w łódkach oraz jakie towary, duże czy małe, zamierzasz wyprodukować, odpowiednio cumujesz stateczek. Na przykład w tej łódce masz trzech czerwonych przybyszów i jednego niebieskiego. Zatem kupią oni odpowiednio czerwone i niebieskie towary. Właśnie takie masz wyprodukowane w swoim stoisku, ale ponieważ masz tylko małe towary, to umieszczenie tego statku na lewym pomoście, gdzie odbywa się handel dużymi towarami, nie ma dla ciebie sensu, bo nic im tam nie sprzedasz. Ale już zacumowanie do środkowej kładki jak najbardziej jest dla ciebie korzystne, bo tam właśnie zdobędziesz złoto, mnożąc wartość twoich małych towarów przez ilość klientów w odpowiednim kolorze, jacy tam wysiądą z łodzi. Czyli mając trzy mikstury warte 3 złota każda, mnożysz ich wartość przez trzech czerwonych przybyszów, zatem 9 razy 3 daje Ci całkiem przyzwoity zarobek w wysokości 27 sztuk złota. I o tyle pól przesuwasz swój znacznik na torze punktacji. Ale to nie koniec, bo możesz sprzedać jeszcze dwa niebieskie, troszkę rzadziej spotykane, a tym samym też droższe towary, które chętnie kupi jeden niebieski klient czekający na środkowej kładce. Zatem wartość obu Twoich mikstur to 8 złota, które otrzymasz dodatkowo, doliczając do swojej punktacji.
Zatem teraz już wiesz, jak zarabia się złoto w tej grze. I jak widzisz, może to być dochodowy interes dla Ciebie, a niekoniecznie opłacalny dla innych kupców, którzy być może wyprodukowali zupełnie inne kolory i wielkości swoich towarów. Tak więc w tym aspekcie gracze będą co nieco się prześcigać, który jakiego przybysza umieści na łodzi i gdzie ową łódkę zacumuje, zabierając miejsce innym statkom i starając się dopasować jak najlepiej miejsce cumowania do swojej linii produkcyjnej w danej rundzie. To, jakie towary dany gracz wyprodukował, jest jawne dla wszystkich. Łódki, które nie zostaną wypełnione w całości i nie dopłyną do pomostów, są rozładowywane, a klienci z nich trafią na pola odpowiednich pod względem koloru gildii. Oni też zapewnią Ci punkty zwycięstwa, o ile będziesz miał odblokowany symbol danej gildii na swojej planszy. Mamy tu jeszcze zbójników, którzy będą gromadzić się w jaskini i podobnie jak karty zepsucia, ich obecność wywołuje same negatywne skutki, czyli kradną ci zgromadzone złoto na koniec gry. Ale najpierw pozwól, że pokażę ci, jak możesz owo złoto zarobić, wcielając się w każdego z kupców. Zatem jak wygląda produkcja i wykonywanie akcji poszczególnych postaci? Każdy z graczy wybiera bądź losuje kupca. W grze podstawowej są 4 różne asymetryczne postacie do wyboru. Licząc rozgrywkę solo, jest ich 5. Alchemiczka będzie warzyć w swych kotłach mikstury, to te małe buteleczki, i eliksiry, czyli duże flakony. Na starcie wsypujesz kolorowe kuleczki do worka. Następnie wykładasz 8 do takiej trójwymiarowej butli, czyli ekstraktora, skąd twoja postać, wykonując akcję, będzie je zabierać z przypisanych rzędów i umieszczać poniżej w tych bulgoczących kociołkach. Wybierając kulkę z ekstraktora, inne kulki powyżej przeturlają się do danego rzędu. Jeśli wpadnie do niego czarna kuleczka ichoru, to też ją zabierasz, a ichor to taki joker, który zastępuje dowolny kolor. Następnie już w ramach innej akcji alchemiczka może produkować małe lub duże mikstury. Gdy posiada dwie kulki tego samego koloru w kotle, uważy małą miksturę w danym kolorze. Mając dwa identyczne składniki i jeden dowolny, produkuje duży eliksir, czyli duży flakonik trafi na jej półkę do sprzedaży. Użyty do produkcji ichor z kolei trafi do składu toksycznych odpadów. Gdy ten się zapełni, alchemiczka musi poświęcić akcję i za jedną godzinę ten kocioł wyczyścić. Wówczas czarne kuleczki wracają do jej worka, podobnie zresztą jak wszystkie kolorowe kulki, jakich użyła do produkcji mikstur i eliksirów. Poza warzeniem mikstur alchemiczka może też, wydając 3 kulki z kociołków, zdecydować się na odblokowanie symbolu danej gildii. To pozwoli jej zdobywać dodatkowe punkty, czyli złoto, na koniec fazy handlu za ilość obecnych w tej gildii postaci.
Kolejny kupiec to kowal. W swych czterech piecach będzie musiał uzyskać odpowiednią temperaturę, aby wyprodukować towar danego koloru. Na starcie w palenisku każdego pieca ma po jednej kostce węgla o wartości od 1 do 4. Następnie, rzucając czterema kośćmi stopów, dołoży je do wybranych pól, aby wytopić pożądane towary. Na przykład w tym dużym piecu, dokładając dwie kostki i uzyskując sumę oczek powyżej 12, wyprodukuje duży towar w kolorze żółtym bądź niebieskim. Gdyby miał zbyt niską temperaturę, czyli między 10 a 11 stopni, a więc oczek na kościach, wówczas musi przy tej produkcji dobrać kartę zepsucia. Na swojej planszy w piecu do wytapiania ma jeszcze 4 kostki stopów. Wykonując tutaj akcję i wydając jedną godzinę, może odblokować symbole gildii. Oczywiście, jak każdy kupiec, może też zatrudniać mieszkańców, dokładając ich do swojej planszy personelu. Kapitan, czy raczej kapitanka, to kolejna postać kupca. Prawdziwa morska wilczyca, która nie para się produkcją, tylko łowieniem skarbów. Jej cztery okręty cumują w wężowej zatoce. Stąd wyruszą na kolejne połowy. W pobliżu zatoki wyłowią małe skarby danego koloru. Ale już płynąc dalej, napotkają wielkie skrzynie z klejnotami. Tylko jak to zwykle w wypadku odkrywania nieznanego, to jaki kolor klejnotów będzie w danej skrzyni jest niespodzianką, chyba że kapitan wyśle na to miejsce dwa swoje okręty. Do żeglugi może używać kompasu. To ile zyska godzin dla swoich okrętów na przemieszczanie ich po swojej morskiej planszy, wskaże igła kompasu. W tym wypadku kapitan za każdym razem będzie musiała wydać przeklęte monety, kładąc je na wyspie piratów, skąd gdyby jej ich zabrakło, może je odzyskać, ale musi jednym ze swoich statków wypłynąć w dość daleki rejs dookoła wężowej zatoki. Jeśli na koniec tury produkcji jakieś statki patrolują obszar z symbolem danej gildii, czyli po prostu się tam znajdują, dodatkowo zyskuje punkty za każdego obecnego w tej gildii przedstawiciela zgodnie z jego kolorem. Chronomanta to szary mag, który ma wsparcie swojego asystenta. Ci dwaj podróżnicy w czasie będą konfigurować portale czasowe w swym warsztacie, korzystając z wehikułu czasu, a nawet będą zamrażać czas, a tym samym odblokowywać symbole gildii. Krótko mówiąc, poprzez zamienianie płytek portali ci kupcy zyskają możliwość wytwarzania różnego rodzaju towarów w odpowiednich kolorach oraz wielkościach. Wytworzone relikty, czyli małe towary oraz artefakty, duże produkty, ci kupcy wystawią na sprzedaż na swoją półeczkę, aby je zmonetyzować w fazie handlu. Tak oto prezentują się kupcy z gry podstawowej. Zerknij teraz na każdy z dodatków, co zawiera pudełko i w jaki sposób ta zawartość zmienia rozgrywkę.
Zacznę od najmniejszego, sekretnej skrytki. Znajdziesz tutaj całą hordę stworów i złoczyńców, od krakena przez piratów do zabójców, czyli 12 nowych kart zepsucia. Każda wprowadzi inne modyfikacje rozgrywki, wydłużając bądź skracając grę, zwiększając bądź też zmniejszając rywalizację pomiędzy graczami. W tym dodatku są nowe karty mieszkańców, które należy wtasować do talii z gry podstawowej. Są również nowe karty łotrów oraz 8 szarych towarów łotra. Na wody zatoki wypłyną 3 nowe łodzie, z czego jedna mała, dwuosobowa, którą należy umieścić pod wyspą Smoka. Będzie to łódka, którą można zacumować dodatkowo do dowolnego pomostu, nawet już zajętego przez inne duże łódki. Pozostałe dwie duże łodzie posiadają nie 4, a 5 miejsc. Umieść po jednej takiej łodzi po obu stronach zatoki. Odpowiednią konfigurację łodzi w grze uzyskasz, wykorzystując 8 kart przygotowania łodzi, każda z innymi ustawieniami. Ale to nie koniec nowości w tym małym pudełku. Są tutaj także hale obfitości z dwoma symbolami danej gildii. Płytkę taką zabierze gracz, który posiada najwięcej symboli danej gildii, więc zyska dodatkowe 2 symbole do końcowej punktacji. Jaskinia zła też ma swoją płytkę i aż 5 symboli zepsucia, jak widzisz. Analogicznie gracz, który zgromadzi najwięcej symboli zepsucia, na koniec rozgrywki dostanie dodatkową karę w postaci takiego kafelka i jeszcze dodatkowe 5 symboli zepsucia. Gdyby był remis w tym zakresie, gracze przydzielają sobie po 2 zepsucia, te symbole widoczne z drugiej strony kafelka. To nie koniec kafelków z tego rozszerzenia, bo mamy też festiwal Wyspy Smoka. Na ten kafelek odłóż po jednym przybyszu z worka w fazie podróży, czyli kiedy na początku rundy wypełniasz łodzie. Gdy na tej wyspie zbierze się 8 przybyszów, będziesz mógł zabierać stąd wybrany kolor przybysza podczas ładowania łodzi, zamiast losować w ślepo mipla z woreczka. Jednak za to musisz zapłacić, no i dobrać kartę zepsucia. Następną nowością, jaka pojawia się w tym dodatku i zmienia rozgrywkę, są liderzy gildii. To specjalni przybysze, którzy liczą się podwójnie. Ich miple należy dorzucić do woreczka i po wylosowaniu trafią do łódek, a stamtąd albo na kładki, albo do gildii. Lider łotrów też liczy się za dwóch. Cóż to za sekretna skrzynka bez sekretu? I uwaga, tutaj mały spoiler, jeśli ktoś nie chce widzieć, to przewincie proszę tak z pół minutki. Otóż to najmniejsze z dodatków pudełko skrywa w sobie planszę, a to oznacza nowy typ postaci. Mrocznie to wygląda, bo tu trafiają złoczyńcy, a postać nowego kupca to złodziej, który krótko mówiąc będzie sprzedawał informacje. Zatem taka mała sekretna skrytka, a tyle w niej różnorodnej, ciekawej i dość znacznie modyfikującej rozgrywkę zawartości. Oczywiście poszczególnych elementów możesz używać wymiennie, niekoniecznie wszystkich razem.
Wyrocznia to nowy typ kupca, zatem suchościeralny flamaster będzie w użyciu podczas wróżenia z gwiazd, tworzenia horoskopów, a nawet przewidywania przyszłości. W skrócie jak to działa? Wrzucasz 5 run do naczynia. To, w której części naczynia znajdą się poszczególne rodzaje run, zdeterminuje, jakie akcje będziesz mógł wykonać. Na przykład, gdy kość i jedna błękitna kostka wpadną do tej samej połowy naczynia, będziesz mógł wykonać akcję wróżenia z gwiazd. Siła Twojej akcji natomiast zależy od wartości na błękitnej kostce. Zatem, uzyskując wartość 3, możesz narysować 3 linie na siatce wróżenia z gwiazd. Obrysowując jedno pole, zyskasz talizman, czyli mały towar w kolorze pola, jakie zakreśliłeś. Gdy połączysz się z linią krzyża zepsucia, musisz dobrać kartę zepsucia. Analogicznie dwa pola zapewnią Ci księgę, czyli duży towar. W wypadku horoskopów bazujesz na wynikach na dwóch kostkach, które trafią do tej samej połówki naczynia. W górnym rzędzie musisz wpisywać cyfry rosnąco dokładnie o jedną wartość od poprzedniej, aż do maksymalnie wartości 4. Odwrotnie w dolnym rzędzie, czyli tam malejąco od wyższej wartości aż do 1. Kiedy zapełnisz pole wymaganą cyfrą, możesz skorzystać z premii widocznej nad bądź też pod tym polem. Przepowiadanie przyszłości wiąże się natomiast z przewidywaniem, jakiego koloru klienci zostaną wyciągnięci z woreczka do łodzi. Oznacz klientów w wybranym kolorze, wymazując flamastrem pozostałe kolory z symbolu mipelka. Za każdym razem, gdy jakiś gracz wyciągnie mipla w pasującym kolorze, spełni się Twoja przepowiednia, a więc wytworzysz księgę bądź talizman, wysyłając mały bądź duży towar na swój stolik. Tak pokrótce działa wyrocznia, która jest jednym z trzech dodatków wprowadzających nowy typ kupca, a tym samym unikalne dla niego komponenty oraz mechanizm działania. Zobacz teraz następne rozszerzenie. Dwelma Smoczykieł to potentatka w dziedzinie hodowania smoków. Jej rodzina zajmuje się tym od pokoleń, zatem już ma niemałe doświadczenie w ich karmieniu, by wyrosły na wielkie smoczyska. W tym dodatku pojawia się nowy rozmiar towaru, w tym przypadku żywego towaru, bowiem mamy 8 małych smocząt, 8 dużych smoków oraz takie 4 wielkie smoczyska. A to, jak duże smoki urosną, zależy od tego, ile zjedzą karmy. Na ranczu rosną 4 drzewa w 4 kolorach gildii. Na każdym znajdują się po 2 znaczniki karmy. Te białe to jokery, czyli zastępujące każdy kolor. Hodowczyni smoków, wykonując jedną z akcji, będzie rozkładać wylosowane z woreczka znaczniki karmy zgodnie z ich kolorami na sąsiednich polach na planszy rancza. Następnie może wykonać akcję karmienia smoków, w ramach której owe poczwary wykluwają się i rosną, zjadając kolejne znaczniki. Gdy smok zjada jeden znacznik karmy, rośnie na małe smoczątko w kolorze karmy, jaką zjadł.
Odpowiednio, zjadając dwa znaczniki, urośnie do rozmiaru dużego smoka. Zjadając karmę, smoki mogą poruszać się po ranczu, ale tylko na pola, gdzie leży karma tego samego koloru, przemieszczając się w poziomie lub pionie, nigdy nie po skosie, na sąsiednie pole. No i muszą omijać drzewa, a także inne przeszkody. Gdy urosną do pożądanego rozmiaru, trafią do zagrody. Ale po jedzeniu smoczątka, smoki i smoczyska zostawiają po sobie pewien cuchnący prezencik, czyli żetony kupy. Dwelma co jakiś czas musi je wszystkie posprzątać, aby nie blokowały pól ruchu kolejnym smokom oraz miejsc na rozkładanie karmy. Dodatkowo hodowczyni smoków może zrobić troszkę więcej przestrzeni na planszy swojego rancza, ścinając drzewa. Odblokuje tym samym symbole gildii oraz zyska znaczniki karmy, w tym także te białe, czyli jokery, które trafią do jej woreczka. Warto też wiedzieć, że wielkie smoczyska, czyli unikalny dla tego rodzaju kupca rozmiar żywego towaru, Dwelma może sprzedawać jedynie na czarnym rynku. Zatem wraz z dużą ilością złota, jakie za te wielkie okazy może uzyskać, musi połączyć z kartą zepsucia, jaką dobierze. Ale jak zawsze to kwestia kalkulacji zysków i strat. Na koniec udajmy się na spoczynek do karczmy. Oberżysta to kolejny rodzaj kupca, który zapewni nam łoże w odpowiednim kolorze, a jak klient będzie pasował owym kolorem, to może się przysiąść w gospodzie przy stole, na odpowiednim krześle, stając się stałym klientem i zapewniając cenne punkty graczowi. Jak zatem działa mechanizm zarabiania złota przez oberżystę? To kupiec, który nie produkuje dużych towarów, a jedynie małe w postaci napitków, które wystawia na swoją ladę. Zatem będzie sprzedawać jedynie na środkowym i prawym, czyli czarnym rynku. Ten kupiec nie ma też symbolów gildii, ale za to ma coś dla siebie unikalnego, czyli fazę zakwaterowania. Po sprzedaniu drinków w danych kolorach i zarobieniu złota może zabrać z każdego pomostu jednego przybysza, w tym też łotra, w kolorze, który jest najliczniejszy na danej kładce. Następnie umieszcza takiego mipla na łóżku w pokoju w swojej oberży, o ile łóżko w tym pokoju pasuje kolorem do koloru przybysza. Dodatkowo może wybrać tylko pokój po tej samej stronie co pomost, czyli biorąc czerwonego przybysza z lewej kładki, może wysłać go tylko do lewego pokoju, jeśli posiada tam łóżko w czerwonym kolorze. Wszyscy pozostali klienci wpadają wtedy w złość i oberżysta zabiera ich i umieszcza na obszarze awantury. Robi się niezły kocioł i zadyma.
Oberżysta zyska nagrodę w złocie, jaka widoczna jest na danym łóżku za każdego dopasowanego klienta. Jeśli posiada stałego klienta, czyli takiego siedzącego przy stole w karczmie poniżej, dostanie dodatkowe złoto. Im więcej gości w gospodzie, tym większy zarobek. No ale co z tą awanturą? Otóż za każdego przybysza, który wdał się w tę bijatykę, oberżysta musi dobrać jedną kartę zepsucia. Przypomnę Ci, że między innymi zatrudniając lokalnych mieszkańców, będziesz mógł pozbyć się tych kart i nieco posprzątać po tej karczemnej awanturze. A zatem, co powiesz na wyprawę do tej fantastycznej zatoki? Który z kupców spodobał Ci się najbardziej? Jakie towary chciałbyś produkować i zarabiać na nich fortunę? Mam nadzieję, że ten przegląd przez zawartość gry podstawowej Zatoka Kupców i każdy dodatek do tej gry pomoże Ci zdecydować.
I jeszcze na koniec dwa zdania, może ciut więcej mojego podsumowania, ale będę się streszczała. Podstawowa gra Zatoka Kupców to można powiedzieć w takim dużym uproszczeniu 4 gry w grze, przez to, że każdy z asymetrycznych kupców ma swoje unikalne zasady, swoje mechanizmy. Znajdziemy tutaj trochę worker placementów w postaci karczmarza, mamy wyrocznię i jej mechanizm roll and write, są też kości przypisane choćby do kowala, czy też eksploracja, jaką ma kapitan. Czyli każdy gra w trochę coś innego, ale jednak to samo poprzez główną planszę, czyli tą wspólną przestrzeń, no i ten sam cel dla wszystkich graczy. Podoba mi się działanie zegara, a dokładnie zmiennej kolejności rozgrywanych przez graczy rund. Każdy kupiec płaci za swoje akcje godzinami, czyli tak samo, ale jednocześnie każdy wydaje inną ilość tego czasu na różne akcje, jakie wykonuje. Tym samym przemieści swój znacznik o różną ilość pól na zegarze, zatem raz wykona w turze jedną, czasem dwie akcje, podczas gdy pozostali gracze czekają w tym momencie na swoją kolej. W wypadku zegara głównie chodzi o to, że przekraczając symbole mipli dokładamy przybyszów do łódek, a wówczas no to ja decyduję, do której łódki dokładam danego mipelka, a jeśli jeszcze wypełnię cały statek, to zdecyduję, do którego pomostu zacumować, ale do tego jeszcze za chwilę wrócę. Generalnie ta nieoczywista kolejność rozgrywanych przez graczy tur zmusza do planowania jak najmądrzej wydać godziny na akcję, a jednocześnie obserwowania rywali i ich poczynań właśnie z owym czasem. Podoba mi się, że zastosowano tutaj właśnie takie rozwiązanie zamiast rozgrywania tur po kolei zgodnie z ruchem wskazówek zegara, no i według mnie bardzo dobrze wpisuje się to w rozgrywkę. Jak już wspomniałam o łodziach, to teraz trochę rozwinę temat tego swoistego wyścigu, kto do jakiej łódki wpakuje mipla w danym kolorze, a komu uda się zacumować statek przy najlepszej dla siebie i swoich interesów kładce, ryneczku. Generalnie, jeśli uda mi się przy tej okazji zacumować stateczek z klientelą, która ewidentnie pasuje innemu graczowi przy pomoście, gdzie może sprzedać towary, jakich on zupełnie nie ma, no to słuchajcie, dla mnie bomba.
Bo w tych momentach zawsze patrzy się na to, aby ściągnąć klientów danego rodzaju na kładkę, jaka mi najbardziej pasuje. A zatem ten rodzaj interakcji bardzo mi się tutaj podoba. Trzeba też przyznać, że ta planszówka jest ładnie wykonana. Fajne stateczki, fajne są też te mipelki i samo wkładanie ich jest takie nawet klimatyczne. Całość bardzo przyjemnie wygląda w takim stylu nieco bajkowym, z jakiegoś tam kolorowego świata. No sprawia, że obcuje się z tą grą po prostu miło. Dodam też, że Zatoka Kupców według mnie jest też dobrze wykonana i szczególnie doceniam organizery dla graczy, w których wszystkie te elementy danej postaci mają swoje miejsce. Trochę szkoda, że zabrakło ich w dodatkach. Swoją drogą w pudełku każdego z tych rozszerzeń jest sporo powietrza. Takie to trochę sztuczne zapychanie przestrzeni na regale w mojej ocenie. Niestety też zawartość rozszerzeń nie zmieści się w pudełku gry podstawowej. No i jedynie w wypadku sekretnej skrytki udało się tak naprawdę największą ilość nowości zmieścić w najmniejszych gabarytach pudełka. No ale to wynika z faktu, że tutaj samo pudełko jest planszą, a nie tak jak w pozostałych dodatkach plansze są duże. Jednak powiem Wam, że boli mnie trochę to, że te pudełka od dodatków muszą zajmować aż tyle miejsca na moim regale, gdzie ja często walczę naprawdę o każdy centymetr. Zatem skoro już zaczęłam troszkę narzekać, mimo że mamy fajną interakcję na statkach, czyli dokładanie tego mipelka, ściganie się trochę kto jakiego dołoży i gdzie zacumuje dany statek, to mimo wszystko każdy jest mocno wpatrzony w swoją planszetkę gracza. Dla mnie tej interakcji jest zbyt mało, ale myślę, że dla wielu z Was może to zupełnie nie być minus. Po prostu ja lubię gry z większą ilością interakcji między graczami. Mam jeszcze mieszane uczucia, jeśli chodzi o postać jednego z kupców, konkretnie o panią kapitan, która nie tyle produkuje, co wyławia skarby. I o ile te małe wyławiam w konkretnych kolorach, to już te duże skrzynie są niespodzianką, więc ciężko mi było się dostosować do kolorów mipli przybyszy, którzy czekają i chcą kupić duży towar, a wysyłanie dwóch statków w to miejsce, aby się dowiedzieć, jaki kolor skarbu jest, pochłania sporo akcji, więc według mnie ta postać jest zdecydowanie bardziej trudna niż inni kupcy, gdzie grało mi się płynniej, sprawniej i dużo łatwiej byłam w stanie swoją linię produkcyjną, że tak powiem, dostosować sobie do przybyszów, jacy czekają na kładkach. No dobrze, moi drodzy, podsumowując, Zatoka Kupców to jest gra, której głównym atutem są asymetryczne role, w jakie się wcielamy. Za sprawą właśnie tych różnych kupców ta gra jest na swój sposób wyjątkowa. Ja sobie nie przypominam planszówki, w której różnice między postaciami są na tyle znaczne, że ma się takie złudne jednak uczucie grania w coś nowego.
Przy tym proste zasady tej gry czynią z niej przystępną, myślę, że można powiedzieć, dla wszystkich typów planszówkowiczów. Zatem wydawać by się mogło, że ta planszówka zostanie w mojej kolekcji. Czy tak będzie? Powiem Wam szczerze, sama nie wiem. Z jednej strony przyjemna, ładna gra, do której przyznaję, chętnie usiądę na takie rodzinne rozgrywki, ale pod warunkiem, że wszyscy moi współgracze będą znać zasady i że nie będę musiała tłumaczyć, jak działają mechanizmy każdego kupca, każdej osobie oddzielnie. Dodatkowo ja mam po paru rozgrywkach takie towarzyszące mi uczucie, że poznawanie kolejnych kupców nie jest tym, co mnie będzie interesowało, bo to jednak jest wciąż ta sama gra, w której mi brakuje trochę większej głębi rozgrywki, brakuje mi też tej większej ilości interakcji. Natomiast dla wielu z Was może okazać się ona takim właśnie przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, jeśli szukacie prostego, ładnego euro. Ja spędziłam przy rozgrywkach w Zatokę Kupców i każdy z tych dodatków czas miło, ale finalnie bez jakiegoś takiego zachwytu. Zachęcam Was, abyście zobaczyli sobie tę część z zasadami, bo myślę, że na jej podstawie będziecie w stanie ocenić, czy to jest coś dla Was. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli materiał Wam się podobał, oczywiście zostawcie kciuka w górę, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Zatoce i o rozszerzeniach. No i do zobaczenia w następnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions.